Cześć! Prowadzisz szkołę tańca lub zajęcia pole dance i szukasz narzędzia, które pomoże Ci w codziennej pracy? Nasz system wspiera miejsca tworzone z pasją właśnie takie jak Twoja szkoła tańca. Ja mam na imię Paulina i w ciągu najbliższych kilku minut opowiem Ci o możliwościach systemu eFitness. Pamiętaj, że system eFitness działa w przeglądarce internetowej, więc możesz korzystać z niego zupełnie na dowolnym urządzeniu, które ma dostęp do internetu, gdziekolwiek jesteś. eFitness to narzędzie podzielone na dwa ważne obszary. System do zarządzania klubem oraz aplikację mobilną dla klubowiczów. Zacznijmy od głównego panelu do zarządzania szkołą, z którego korzystają właściciele, menadżer, recepcja i instruktorzy. Z systemu może korzystać nieograniczona liczba pracowników, a każdy z nich posiada swoje własne konto, któremu możesz nadawać lub ograniczać poszczególne uprawnienia w systemie. Po zalogowaniu widzimy pulpit umożliwiający sprawne wykonanie najważniejszych zadań, dodanie nowych tancerzy i tancerek oraz zarządzanie grafikiem zajęć. Z lewej strony możemy przejść do interesujących nas zakładek. Zacznijmy od zakładki Klubowicze, gdzie możemy zobaczyć wszystkich tancerzy wraz z ich statusem. Widzimy, czy uczestnik ma opłacony karnet, czy może z jakiegoś powodu go jeszcze nie opłacił. Po kliknięciu w imię i nazwisko klienta przechodzimy na profil danej osoby. Możemy tu sprawdzić m.in. szczegóły dotyczące zakupionego karnetu, listę zapisów na zajęcia, historię wejść, a także dodać notatkę lub tag na profilu klienta. Grupując klientów po tagach, możemy następnie wyszukiwać konkretne grupy osób w raportach lub wysyłać bardziej spersonalizowane wiadomości mailowe, SMS-owe lub powiadomienia typu push, które pojawiają się w aplikacji. Wiemy, że zarządzanie grafikiem zajęć i rezerwacjami to jest ważny element przy prowadzeniu szkoły tańca. W systemie w łatwy sposób zarządzasz grafikiem zajęć grupowych, który jest czytelny i intuicyjny w obsłudze. Możesz dodać dowolną ilość różnych typów zajęć i kursów wraz z opisami i zdjęciami instruktorów, a do każdego z nich sam określisz limity osób na zajęciach. Wiemy, jak ważne w szkołach tańca są kursy. Możesz powiązać karnet z określonym kursem, dzięki czemu poszczególne kursy mogą mieć różną cenę. Jesteś w stanie dodać też usługi dodatkowe, jak na przykład za dodatkową opłatą możliwość korzystania z sali przez tancerzy w ramach ich własnego praktisu. W grafiku łatwo stworzysz podział na salę, dodasz opis zajęć, instruktora oraz informację, do którego kursu przypisane są zajęcia. Oznaczysz także, w jakiej lokalizacji odbywają się zajęcia, jeśli zajęcia są prowadzone w kilku miejscach. Warto również ustawić listę rezerwową do zajęć, dzięki czemu Twoja sala zawsze będzie pełna, a w przypadku zwolnienia się miejsca klient otrzyma automatyczne powiadomienie o możliwości uczestnictwa w zajęciach.
To Ty decydujesz, czy Twoi klienci wchodzą na zajęcia w ramach danego karnetu, czy może niektóre wybrane zajęcia są dodatkowo płatne. I takie zajęcia jednorazowe, dodatkowe kursy i warsztaty tematyczne także możesz skonfigurować w grafiku zajęć grupowych. Jeśli chcesz, za nieodwołanie obecności system może zablokować zapisy na kolejne zajęcia lub na przykład pobrać wejście z karnetu. Jeśli na dane zajęcia chcesz wprowadzić zastępstwo instruktora lub musisz je odwołać, po dokonaniu takiej zmiany w grafiku system eFitness wyśle informację do wszystkich zapisanych osób. Pamiętaj, że wszystkie zmiany, których dokonasz w grafiku, będą od razu widoczne w aplikacji mobilnej na telefonach Twoich klientów. Jeśli prowadzisz zajęcia indywidualne, możesz zapisywać swoje lekcje w oddzielnym grafiku, dzięki czemu zawsze będziesz pamiętać, kiedy i z kim umówiłeś indywidualny trening. eFitness to też łatwa i prosta automatyzacja. Twój czas jest cenny, więc oszczędź go na ręcznym pisaniu maili i SMS-ów do Twoich klientów dzięki włączeniu automatycznych powiadomień. System wyśle do klienta na przykład wiadomość z życzeniami urodzinowymi, przypomnieniem o zajęciach lub informacją o końcu karnetu, dzięki czemu rośnie szansa na to, że Twój klient kupi kolejny kurs w Twojej szkole tańca. Bądź na bieżąco z aktualnymi danymi. Baza raportów w systemie eFitness daje Ci bardzo wiele możliwości. Dzięki zestawieniom będziesz mieć wgląd w dodatkowe dane ważne dla każdego właściciela klubu. Raporty, które warto sprawdzać, to m.in. finanse, sprzedaż, nowe karnety, zakończone umowy, frekwencja zajęć grupowych czy retencja klubowiczów w skali roku. Systemem eFitness uruchomisz płatności online, dzięki czemu klienci wygodnie opłacą swój karnet przez internet. Nie musisz już pilnować i sprawdzać pojedynczych przelewów za wejściówki, dokonywać transakcji tylko na miejscu przed zajęciami czy notować płatności w zeszycie. W systemie na bieżąco widzisz, kto dodał nowy karnet i czy na pewno go opłacił. Płatności online mogą być jednorazowe, np. za karnet na określoną liczbę wejść oraz rekurencyjne, dzięki czemu co miesiąc płatność za karnet zostanie pobrana automatycznie. Nasz system jako jedyny zapewnia też opcję płatności ratalnej. To jest innowacją zarówno dla właścicieli, jak i dla samych klientów. Klient opłaca swój karnet, warsztaty lub kurs ratami, a Ty od razu otrzymujesz pełną kwotę. Kolejną częścią systemu jest aplikacja eFitness App przeznaczona dla Twoich klientów. W obecnych czasach wszyscy korzystamy z wielu aplikacji i Twoi klienci na pewno też to robią. Aplikacja mobilna to oszczędność czasu, łatwe zapisy na zajęcia i dostęp do wszystkich danych w jednym miejscu, a także pewność, że ich ulubiona szkoła tańca podąża za trendami.
Aplikację możesz dopasować do Twojego brandingu, dodać logo i kolory spójne z Twoją szkołą tańca. Dzięki eFitness App Twoi klubowicze zyskują możliwość zakupu karnetu online oraz zapisów 24 godziny na dobę przez 7 dni w tygodniu. Możesz wyposażyć swoją recepcję w czytnik kart członkowskich lub mobilne i łatwe rozwiązanie, jakim jest czytnik kodów QR. Nie musisz korzystać z dedykowanego do tego fizycznego czytnika. Z systemem eFitness Twoim czytnikiem może być Twój smartfon, z którym w łatwy sposób odbijesz wejście każdego klienta do Twojej szkoły tańca. Nasz system umożliwia także wejścia na karty zbliżeniowe i na kody kreskowe. A jeśli nie posiadasz recepcji i nie chcesz skanować kodów QR, w aplikacji w łatwy sposób suwakiem zaznaczysz obecność kursantów na zajęciach. Teraz czas na kolejny krok. Skontaktuj się z nami, aby wdrożyć system eFitness w Twojej szkole tańca, dowiedzieć się więcej lub przetestować wersję demo. Dziękuję za obejrzenie do końca i do usłyszenia.